Proszę Państwa, nie pierwsza osoba się zatrzymuje, Hokka-hey się widziało Janusz Pijanka. Niech Pani coś powie, Pani chciała ze mną zdjęcie zrobić.
A dzień dobry, pozdrawiam wszystkich i trzymam kciuki za Ukrainę.
Tak. A dowiedziała się Pani, że córeczkę mam na Sumach, w Sumach, prawda?
Tak, tak, musi pan tam jechać i ją ratować, koniecznie.
No. No. I co Pani o tym sądzi, taka mini manifestacja?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. I jeszcze coś jedno. Ktoś mnie przez telefon zarzucił, że pewnie ukradłem flagę.
Popieramy.
Niech Pani przeczyta. Tutaj, co, ja ci pokażę, ja przeczytam.
No.
Ukrainie mir, Ukrainie pokój. Gorod Sumy, 11, 9, 14 rok od Wiktora. Tu jest napisane, widzicie.
No.
Ludzie myślą, Janusz Pijanka nie jest złodziejem ani oszustem.
Ludzie są okropni, proszę pana, niektórzy.
Tak, okropnie, tak.
Tak, jeszcze potrafią oskarżyć człowieka tak bezczelnie.
Tak. Tak, tak. No.
No.
Byłem 3 dni na tym, byłem 3 dni, manifestowałem od pierwszego dnia w Warszawie. Pierwszy dzień kilka tysięcy, drugi dzień 10 tysięcy, a w sobotę było około 15 tysięcy ludzi. Zobaczcie na YouTubie, na Facebooku, zdjęcia już są. I moja stronka jest już.
Obejrzymy.
No.
W Poznaniu też było bardzo dużo.